Nie ma nic lepszego od mleka koziego, nie, perełka? A. Tak się pije mleko. Zobaczycie, jaka będzie wielka. O. Już powoli odchodzimy od tej butelki. Już tylko dwie dziennie. No ale paszę je. Tylko że mało, nie? Nie wiem, czy ona się najada tak szybko, czy ma dosyć, nie chce jej się, albo czeka na mleko. Już, już, już. Dolewkę by się chciało, co? <laughs> Nie będzie. Nie ma. Dam ci trochę siana i kurde stopuj z tym mlekiem. Już się nigdy nie oduczysz. Czy energię czerpać z innych źródeł. O. A ty nie masz domku swego. No tak. To gdzie ja ci to siano dam? Maleńka zobaczy, to ci obie. O. Wcinaj sianko, tu. No tu, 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 tu. O, zobacz, zobacz, pachnące. No. Się podje. <laughs> Kurde. A, puszysta się zrobiła. A, mięsista. No kurde, bardziej mięsista od tych wszystkich moich młodych. Nabrała masy. A, późno zaczęła chodzić. Dobra. Kolejny dzień, jak pada deszcz. Jakaś pora deszczowa nadeszła nad farmę. Nie pamiętam aż tak mokrych wiosen. A ty, Paula? <laughs> Pierwsza twoja. No. Tak więc dzisiaj postanowiłem, że nic nie będę robił. Rano karmię zwierzaki i idę, kurde, żeby to jakieś filmy chociaż były gdzieś, kurde, do znalezienia. Wszystko wyoglądałem, cały internet z tych ciekawszych rzeczy. Nie ma nic już od paru lat ciekawego. <laughs> Już wszystkie YouTube zeżarłem, żeby nie powiedzieć rozumy. No. Trzeba wrócić do książek znowu. Do czytania książek. Jeszcze książek jest trochę nieodkrytych. Wiesz, Paula, poczytać na głos? <laughs> Będziecie najbardziej wykształconymi kozami po tej stronie Mississippi, kurde. Gwiazdy. Się ludziom podobało, że wczoraj kapuchę mi zeżarła. Rozsadę moją. No, może cię tak nazwiemy, kurde. Albo główka, <laughs> albo kapusta. Jak wolisz. Kapucha. Się znajdą imiona same. Zobaczymy, co w życiu odwalą. O ile przeżyją. Nie, perełka. Ty jesteś perełka. Mała, biała, dopieszczona. Ale będzie perła już niebawem. Co to? Po Ani ma taki nierówne wybarwienie na nosie. Na czole, na nosie.
Gdzie czoło się u kozy kończy? <laughs> Na czubku nosa. Ona by chciała być towarzyska, tylko że się boi. Co? Koniec z kozami. Idziemy, bo tam się wczoraj coś okociło, jakaś królica. Idziemy, zobaczymy, co tam jest w środku. Nakarmić. Butelka moja. Nakarmić króliki jeszcze. I wszystko ma już jedzenie. Można iść do domu. Się wyleżeć, a jutro nie wiem. Znaczy wiecie, taka pogoda, ja bym mógł, kurde, ul mam jeden do roboty, nie? Ale się nie chce nic konkretnie, nie? Zmęczony jestem psychicznie. Fizycznie nie, ale psychicznie. Wycieńczony. Wszystko goni z każdej strony. O, nawet się rymuje. Ty, może kurde by piosenkę napisał dzisiaj. Kurczę, chyba w tygodniu będzie trzeba miód wykręcić. Bo kurczę, podobno skrystalizować może. No, u mnie rzepaku nie ma. A słyszałem, że może skrystalizować rzepak. To może inne rzeczy mogą skrystalizować. U mnie dopiero ognicha zaczęła co kwitnąć, ale to w małych ilościach. Mamy niedzielę, 29. Magdaleny i Teodozji. No, ty, bo ta pogoda, kurde, nie widać końca. Ty, no ale jak, kurde, to zaraz pszczoły będzie trzeba lać syropem. Bo nie będzie żarcia. Jak to zrobić? Zostawić im z miodni z jedną rameczkę, jak coś przenieść do gniazda. Nie? Wszystkiego nie wybierzesz. I tak nie wybierzesz, no jak 1/4, 1/5 ramki <clears throat> jest zalana, czy tam poszyta, no to po co to wybierać? Jak tam, kurde, wiecie, trochę tego miodu jest. Może dozbierają. A jak nie dozbierają, to pójdzie na pożywienie albo się odłoży, to będzie na zimę, czy tam na wczesną wiosnę co włożyć. Nie będzie trzeba tam się bawić z niczym innym. Kurde. No, pszczelarze to mają swoje już wyrobione jakieś praktyki, techniki i jakieś działania na różne sytuacje. Ja tutaj jestem świeżak, więc ciężka wiosna i nie wiem, co robić, kurde, ty. Trzeba by było wziąć i, proszę ja ciebie, chyba w tygodniu wziąć, wykręcić. Chociaż w moich regionach, kurde, znaczy prócz tych osób, co na rzepak wywożą, bo wiadomo, rzepak już kwitnie jakiś czas, no to tam na pewno zapełniają te pszczoły jakieś silne rodziny nadstawki, więc kręcenie mogło już się odbyć. Ale jeśli ja mam stacjonarnie i tutaj nie ma rzepaku ani pól, znaczy, no rzepak to jest najwcześniejszy chyba z tych pożytków takich przemysłowych, nie? Że na polu jest tego dużo, można szybko nazbierać miód. Więc, no, więc one chyba dopiero gdzieś, kurde, na początku czerwca, w pierwszej połowie czerwca jest pierwsze kręcenie, nie? Z wielokwiata jakiegoś, a później co wchodzi? Lipa? Nie. Nie wiem. Kurczę.
Piszcie w komentarzach, bo wy się na wszystkim znacie, czy kurde kręcić w tygodniu, czy poczekać jeszcze z 1,5 do 2 tygodni. No i wtedy dopiero wykręcić. Idziemy, idziemy, no ten ul jest do odnowienia. Ale mi się nie chce, kurde, będzie tutaj stał do zimy. No, co, sprawdzimy, czy najpierw nakarmimy? Może nakarmimy, bo one aż się trzęsą, kurde, zielonką czuć. <laughs> No, dawaj, na stół. Kurde. Opa. O, to. Oho. Co mamy? Jeden martwy, widzę już. Wyszedł. Zagnieciony mógł być. Niedużo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 by było. Mhm. Nic tu nie czuć. Dobra. 5, czyli 6 był wykot. Zaznacz 28. Ile wykot to było? Czekaj, kurde, coś wiedział, że tu się wykociło. Ile? 6. 6, a 5 żyje. Nie mam serca trzymać je zamknięte. Kolejny dzień. Są takie okienka pogodowe, ale chmura za chmurą chodzi, po prostu zaczyna padać, lać. Wiatr, grad. Kurde, że to naprawdę, ale one nie takie głupie. <laughs> Na jakie wyglądają. Się chowają, niech się uczą pogody, kurde, trzeba się dostosować. No, mokra trawa, ale one z rana jadły zboże, teraz już sianem powinny być opchane, więc nie powinno im tam nic zaszkodzić za bardzo. Zresztą już gorzej to chyba nie będzie, jeśli chodzi o kozy. <laughs> Kurde, nawet nie ma pogody, wiecie, żeby to było suche, to bym tutaj już muszę przecież przejechać traktorkiem, skosić to. Wschodzi to, co było wysiane, jakieś trawy, jakieś kwiaty pomiędzy winogronami. Jest robota. No właśnie skosić najgorzej, że nie ma kiedy, bo i kury nie mają zielonki, a jest ważna w diecie u kur teraz ta zielonka, nie? Szczególnie, że zboże staram się oszczędzać, ale też nie kosztem jajek, bo już rozpędziłem te kury, więc szkoda by było, żeby znów się zacisnęły. <clears throat> Wody przybyło w stawie. Może pójdziemy później na chwilę. Pomost wykręciło troszeczkę, znaczy wykręciło, no przesunęło, tak jak już pokazywałem wcześniej, wiatr silny, po prostu no
Kurde, do brzegu byłoby trzeba mocniej, albo linki odprowadzić jakieś. Ale to takie coś to tam nie szkodzi. To co widzicie żółtego to jest dziki rzepak, ognicha tak zwana. Nie wiem, jak to się nazywa jeszcze inaczej profesjonalnie. Chyba dziki rzepak. Zaczyna kwitnąć, ale pszczół na tym nie widać. Pewnie nie, a nie, lata tam już widzę pojedyncze, tak się przyjrzeć to widać. U mnie tego jest pełno, nie? Na ziemniakach nie ma jeszcze. No bo tam były, ziemia była ruszona, więc później wyrośnie, nie? A ogólnie jakbym podrapał tutaj to wszystko, te łąki i zostawił same sobie, to za 2 lata by było tutaj żółto, jakbym zasiał normalnie rzepak. I tutaj tak samo będzie żółto, <clears throat> więc z tej ognichy, o ile by było trochę pogody, to by też miodu zebrały. No. Mam nadzieję, że to właśnie w parę lat się rozsieje mi właśnie gdzieś przystawię, nie? Żeby to też była ta ognicha. No to darmowy pożytek bardzo dobry byłby, nie? No, teraz właśnie bym chwilę poczekał, żeby one zebrały troszeczkę z tej ognichy i wtedy bym wykręcił, nie? Bo to kilka... O kurde, co tam się roi? Albo rabują. Albo oblot młodej pszczoły. Nie, raczej rabują chyba, ty. A i tam, a może i oblot. Bo pogody nie ma, to one się może ruszają po prostu, jak tylko słońce przyświeciło. Ale tutaj to tak dosyć, kurde, agresywnie latają z lewej strony. No nie podejdę tam. Albo zasuwają właśnie na pożytki. No tylko to... No włożyłem już wcześniej. Parę dni temu włożyłem te. Zwęziłem, po prostu się bałem wcześniej, była pogoda, jak przywieźliśmy te ule, była pogoda, więc wentylację chciałem poprawić, szczególnie, że one nie mają wentylacji u góry, żadnych otworów. Tyle co szczeliny, nie? Więc żeby nastrój rojowy trochę pohamować, są takie głosy, że po prostu wentylację, poprawić wentylację, nie? Jak się poprawi właśnie wentylację, to coś tam daje troszeczkę, nie? No, ale nie, ja myślę, że tutaj chodzi o oblot. Oblot albo po prostu na pożytek ganiają konkretnie, nie? Może właśnie na ten dziki rzepak, bo on już jest żółty. Może i coś tam leje, nie wiem. W każdym bądź razie miło popatrzeć, że tutaj mimo tej nędznej pogody coś jednak żyje. No, tutaj zawsze patrzę na te ule puste, czy nic przypadkiem się nie rusza. Tutaj mamy ul z roju zapełniony, nie? Z tego, co mi się zroiło, to złapałem z matką. Także tutaj też było patrzone. Dałem im ciasto, na razie pod rozwój. Ta rodzina jest, ale myślę, że, bo całkiem, całkiem ona jest w sile, nie? Że jak tylko się ogarną, to myślę, że na drugą część lata jakiś może pożytek udałoby się złapać chociaż do miodni, nie? Już nie mówię o nadstawkach. Zobaczymy, jak to będzie zresztą. Co tutaj świrować, kurde. O. No.
No i tamten <clears throat> ul wyrojony. No matki się nie doszukałem, jajeczek też jeszcze chyba się nie doszukałem, jak ostatnio grzebałem. Chodzą, pyłek jakiś noszą. I tej pszczoły też tam jest trochę, nie? Tak więc byłem zdziwiony, że tyle ramek obłażą jest tej pszczoły. Więc jeśli jest tylko matula, to one mogłyby się odbić, nie? Może coś by z tego było. No i w nadstawce z 1/3 na nadstawki zapełniona, nie? Nie pokażę raczej. <clears throat> O, pszczoły chodzą. Aż za dobrze chodzą. Spadaj mnie uciabnie. No, gdzieś raz, dwa, trzy, cztery. Cztery gdzieś są pełne, myślę. Może i pięć. A one może poprzerabiały miód, nektar, co wcześniej nanosi. Patrz, pełno pszczoły. Odbudowane. Kurde. Więc tutaj w tygodniu będzie trzeba sprawdzić i wykręcić, myślę. Tu nie ma co się czaić. No. Tak, o, zobacz jak tutaj, o, ile ich jest. Pełno. A to jest ostatnia przed zatworem. Tutaj byłoby trzeba miodnie poszerzyć im. Co one tak zasuwają? Roboty tyle mają? Odbudowują może. Zobacz, one tutaj, kurde, zasuwają już. Szkoda, żeś dudka nie wziął. Trzeba ramkę im by było przyłożyć do miodni pewnie. No, zobacz, ile ich tam jest na tej ramce za zatworem. A nie, niedużo jeszcze. Dobra. Sytuacja może i opanowana. Zamykaj to. Póki nie dziabnęły przy niedzieli. <laughs>
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.